Nazywam się Rafał Paździor, jestem rolnikiem ze wsi Czadrów.
Za nami kukurydza. Jakiego rodzaju to jest kukurydza? Na co jest przeznaczona? Ile jej jest?
Kukurydza jest przeznaczona na kiszonkę dla bydła. Mamy jej o, około jedenaście hektarów. No i ten. I mamy problem z dzikami. Weszły nam dziki i jak zgłosiliśmy to do koła łowieckiego, gdzie sam dzwoniłem do koła łowieckiego z Jeleniej Góry Odyniec, powiedziałem, że są dziki w kukurydzy, to przełożony tego rejonu Kamiennej Góry powiedział, żebym sobie dziki wygonił. Tak nie może być, że dziki se wchodzą, a gospodarz ma, ma se wygonić dziki. To nie są nasze dziki. Od tego, od tego są koła łowieckie, żeby tą dziczyznę przeganiać i, i robić z tym porządek.
Dużo tych dzików robi szkodę?
No dużo robi tej szkody. Na, na dzień dzisiejszy jest trzydzieści procent straty na, na polu około trzy i pół hektara. Są to kolosalne straty, bo wiadomo, kukurydza, siew, są to nakłady bardzo dużo finansowe, nie? I po prostu no, my też patrzymy na to, żeby nam też ładnie urosło i żeby był jak najlepszy plon, no ale jak dziki wchodzą i niszczą, no to
Czego pan oczekuje? Jakiego efektu? Kto miałby wam pomóc?
no, no już oczekuję to chociaż, żeby to przypilowali tej, tej plantacji kukurydzy, no ale jak to jest takie lekceważenie, lekceważenie rolnika, no to to jest, to, to, to jest coś nie tak, nie?
A bo panu nie wolno na przykład, nie wiem, przepłoszyć, strzelać do nich.
Nie wolno, nie wolno strzelać, bo te są przepisy, że nie wolno strzelać w obrębie zabudowań, ale można puścić psy w łan kukurydzy myśliwskiej. Mogą to przegonić albo przypilować, bo chociaż żeby podjechali, nie? Podjechali wieczorami, yy, przypilowali, jakąś abonę postawili czy coś, ale to w żadnym kierunku to, to nie widać, żeby ten. Jeszcze zostało nam dwadzieścia dni do skuszenia kukurydzy, bo robiliśmy badania yy, wczoraj yy, zawartości skrobi. No to ja myślę, jak dwadzieścia dni, no tutaj, tutaj te, tego pola to nie będzie w ogóle, nie?